Witaj. Dziś mamy pierwszą stację Drogi Krzyżowej, czyli Pan Jezus skazany na śmierć. I to, co mam w sercu, kiedy myślę właśnie o tej sytuacji, to wyobrażam sobie, że jestem w tym tłumie, który z taką nienawiścią krzyczy na śmierć, na krzyż z nim. Wcale nie czuję się dobrze w tej sytuacji, ale wiem, że jestem jedną z tych, która do tego krzyża go przybiła. I ty zastanów się nad sobą właśnie w takiej roli. Ile razy krzyczysz na krzyż z nim? Ile razy odwracasz się od Pana Jezusa w swoim życiu, w tych drobnych sprawach, w których, w których powinieneś być wierny, powinnaś być wierna? Czasem nasuwa się pytanie, jak być wiernym w każdej sytuacji, kiedy znowuż stojąc po stronie Pana Jezusa, tyle osób naokoło krzyczy na krzyż z Nim. Tyle osób nas nie rozumie, tyle osób jest przeciwko nam, wyśmiewa się z nas jako ze świadków Jezusa. Patrząc na tych wszystkich ludzi, którzy z taką nienawiścią krzyczą, Jezus musiał być bardzo samotny. Nie miał w zasięgu wzroku ludzi, którzy by mu życzyli dobrze. I pewnie nieraz my też czujemy się tak bardzo samotni w swoim życiu, że czujemy się tak bezsilni, że dochodzimy do takiego punktu, gdzie rezygnujemy albo już jesteśmy praktycznie na końcówce. Mówimy, Panie Jezu, nie mamy siły, po prostu nie potrafimy być wierni. Ale właśnie chciałabym, żebyście, żebyśmy pomyśleli o tym, że Pan Jezus był wierny do końca. On miał siłę w Panu Bogu i także my ją możemy znaleźć w tych ciężkich, trudnych czasach, kiedy teraz nastał moment, że musimy głosić, musimy być świadkami, musimy stanąć albo po lewej, albo po prawej stronie. Ta siła jest w nas, bo Bóg jest w nas. Dlatego proszę, żebyś nie zapominała o tym, nie zapominał o tym w tym poście, ale też w tym czasie, w całym swoim życiu, w sytuacjach, kiedy jest naprawdę trudno. Powodzenia z Panem Bogiem.